Pochwalony Pan Jezus, dzień dobry. Być może tak się trafi, że zobaczycie za mną biegaczy. Celowo sobie wybrałem takie miejsce, żeby przebiegli. Dzisiaj trochę ludzi biega. Dlatego, że dla mnie ludzie, którzy uprawiają jogging rano, rano wstają bardzo wcześnie po to, żeby biegać, choćby tutaj na plantach, to są ludzie pasji. To są ludzie, którzy potrafią bardzo dużo poświęcić swojemu celowi, jakim jest kondycja, osiąganie wyników, po prostu dobre samopoczucie. Parę dni temu zmarł osiemnastoletni żużlowiec, który też jest przykładem tego, w jaki sposób można poświęcić swoje życie, żyjąc, żyjąc pasją, żyjąc z przekonaniem, że mam jakiś cel, chcę coś robić. W ogóle ludzie pasji to są bardzo fascynujący ludzie. To nie trzeba naprawdę uprawiać właśnie żużlu, nie trzeba mieć drogiego sprzętu na plantach, żeby biegać. Można być człowiekiem, który jest bezdomny. Jest tutaj w Krakowie taki człowiek, który pali fajkę i w międzyczasie pisze muzykę. Czy on ją gdzieś gra? Nie wiem, ale jego pasją jest pisanie muzyki. Jest wiele osób, które robią proste rzeczy, takie codzienne, ale robią to z pasją, robią to z zaangażowaniem, bo mają w tym frajdę, bo mają w tym cel, widzą cel i przede wszystkim kochają to, co robią. Mówię o tym dlatego, że dzisiaj w pierwszym czytaniu usłyszymy, przeczytamy, nie wiem jaką wersję przyjmiecie, o tym, jak Paweł mówi, żeby na nowo rozpalić sobie charyzmat. Charyzmat to jest dar. Każdy z nas ma jakiś dar i to jest jakby pierwszy etap. Trzeba zdobyć się na odwagę, na taką chęć na to, żeby odczytać, co jest darem w moim życiu. Znaczy właśnie, co jest tą ową pasją, co jest tym darem, który Bóg włożył w moje serce, ale włożył, a ja muszę go odkryć. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, że dobrze, on jest mi dany, ale Paweł mówi rozpal na nowo. Znaczy ja muszę rozpalać, ja muszę nie raz w życiu odkryć, co jest moim powołaniem i potem, no właśnie, wziąć ślub, nie wiem, przyjąć święcenia, wstąpić do zakonu, zostać lekarzem, ale muszę każdego dnia rozpalać na nowo. Dobrze wiemy, co się dzieje z człowiekiem, który nie rozpala w sobie charyzmatu, nie rozpala w sobie darów. Yy, można być takim lekarzem, który się czegoś tam nauczył na studiach i potem tylko odtwarza wiedzę, w ogóle nie idąc do przodu, nie ucząc się. Można być księdzem, który przyjął święcenia dwadzieścia lat temu i no i tyle. Wydaje mu się, że już ma pełnię władzę wszystkiego i, i, i już nic nie musi się starać. Nie czyta, nie uczy się, nie rozwija, nie konfrontuje. Znamy ludzi, którzy przy, przy, nie przyjęli, którzy y, którzy są w małżeństwie, którzy złożyli sobie przysięgę małżeńską trzydzieści lat temu i dawno temu już nie odkrywają w sobie charyzmatu małżeństwa, po prostu jest jak jest i tyle. I tak dalej. Myślę, że każdemu z nas to grozi, cokolwiek byśmy w życiu nie robili. Można być chrześcijaninem również, który został ochrzczony wiele lat temu i tak naprawdę już nie rozgrzewa w sobie charyzmatu chrześcijaństwa, tylko wydaje mu się, że na mocy tego, że kiedyś go tam ktoś ochrzcił i że chodzę w niedzielę do kościoła, to jestem już chrześcijaninem. No nie. To dzisiejsze słowo mówi, jakby w podtekście pokazuje, że można charyzmat, który Bóg nam włożył w serce, w życie, utracić, albo może on osłabnąć, albo może sprawić, może być coś takiego, że człowiek przestaje mieć w tym frajdę po prostu. I wtedy staje się jałowym człowiekiem. To znaczy, to nie chodzi o, że wartość tego człowieka spada, ale wartość roboty, którą robi, sposób wykonywania swojego powołania, przeżywania tego powołania sprawia, że ten człowiek traci siłę, a przy okazji traci na sile to, co ma robić, jego powołanie i, co ważne, wszyscy naokoło zaczynają się takim człowiekiem męczyć. Zaczynają się męczyć sposobem jego przeżywania, przeżywania jego charyzmatu. Dlatego ten dzisiejszy dzień, środa, którą dostajemy, środek tygodnia, jest po to, żeby od samego rana obudzić sobie na nowo charyzmat, to znaczy świadomie podjąć decyzję, ja chcę dzisiaj przeżywać swoje powołanie, swój charyzmat jeszcze bardziej, mocniej. Chcę zobaczyć, co tak naprawdę jest u podstaw tego mojego powołania, co on mi daje i jakie z tego płyną profity, może nie profity, przyszedł do mnie piesek, może nie tyle profity, ale jakie z tego płyną po prostu konsekwencje, o, to jest dobre słowo, że chcę rzeczywiście przeżywać swoje powołanie na wysokich obrotach. Chcę być księdzem, chcę być siostrą zakonną, chcę być małżonkiem, chcę być naukowcem, chcę być lekarzem, który robi to, co robi z pasją. Rozpala w sobie na nowo charyzmat. Nie wystarczy raz tylko otrzymać i odkryć, ale trzeba każdego dnia i każdej chwili ciągle na nowo ten charyzmat rozpalać. I po to mamy kolejny dzień życia, żebyśmy to zrobili. Żebyśmy się dzisiaj nie zastanawiali przez cały, przez cały dzień, Boże, kim ja jestem, co mam robić i w ogóle. Zadaję sobie czasami mnóstwo takich pseudofilozoficznych pytań, zamiast po prostu podjąć decyzję. Chcę na nowo dzisiaj być księdzem, który robi niesamowite rzeczy. Chcę być na nowo żoną, mężem. Chcę bardziej kochać swoje dzieci, swojego współmałżonka. Chcę do moich pacjentów podejść w inny sposób. Chcę y, sprzątać chodniki w inny sposób y, i tak dalej. Chcę robić to wszystko, co robię z mocą, z siłą. Y, bo takie jest dzisiaj wezwanie. Rozpalić na nowo w sobie charyzmat. Ucieszyć się tym charyzmatem, ucieszyć się swoją robotą, ucieszyć się tym wszystkim, co, Co jest moim, co jest moją pasją? Życzę Wam dobrego dnia. Niech ten dzień będzie rzeczywiście dniem świeżości, dniem odświeżania, dniem ucieszenia się, bo naprawdę bardzo dużo zależy od nas, czy my chcemy, czy my chcemy rzeczywiście być ludźmi pasji, czy znowu chcemy tylko i wyłącznie odtworzyć naszą rolę i byleby do wieczora. A to jest smutne życie. To strasznie nie daje frajdy. To strasznie podcina skrzydła tak naprawdę. Dobrego dnia. Pozdrawiam z Plant. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Do zobaczenia jutro w czwartek.